Ludzie, czytam wasze komentarze, kurwa, że wy do pracy, że wy nie możecie, że macie obowiązki, kurwa. Ale przecież to jest wasze życie, kto o tym, kurwa, decyduje, jak nie wy? Co wy mi pierdolicie, co ja życia, kurwa, nie znam? Parę razy zbankrutowałem, kurwa. Szedłem do więzienia, później wychodziłem, kurwa, nie miałem nic, kurwa. I trzeba było wszystko zaczynać od nowa, a się spadało z wysokiego konia, kurwa. Ja na dużych koniach jeździłem, duże firmy, dziesiątki milionów złotych przychodu rocznego, kurwa. Ludzie. A trzeba było się grzebać, kurwa. Siedziałem czasami przez rok czasu na ławkach, kurwa, po wyjściu. Tak. Jeździłem rowerem i siedziałem na ławkach, bo nie wiedziałem, co ze sobą robić. Tamtego życia już nie było, kurwa. Tych kontaktów, telefonów, nic. Tych ludzi nie było, już nikt nie dzwonił, bo nie miał też dzwonić. O parę razy w życiu też straciłem wszystkie twoje telefony, jak szedłem siedzieć i do tej pory ich nie odzyskałem. Tysiące kontaktów w telefonach i tego nie ma. I trzeba życie zaczynać od nowa. I tak miałem parę razy, kurwa. Więc mi nie pierdolcie, kurwa, że się nie da. Żyjecie, kurwa, tym samym.